Ci wszyscy, którzy preferują trzyczęściowe karpiówki, chociażby ze względów transportowych, mieli do tej pory spory kłopot ze znalezieniem odpowiedniej wędki do spoda. No i jest taka wędka, właśnie trzyczęściowa, która spełnia wszelkie parametry, takie same jak wędziska dwuczęściowe. To jest nowa wędka Prologica serii C, C-SeriesSpod and Marker, trzy sześćdziesiąt długości i krzywa ugięcia pięć funtów. Wędzisko na pewno bardziej wygodne w transporcie niż dwuczęściowe, no ale spełnia wszelkie warunki, jakie są postawione przed tego typu wędziskiem, czyli do spoda, do zanęcenia rakietą i ewentualnie również do takiego klasycznego markera. Blanki z wysokomodułowego węgla to jest rzecz oczywista, no bo przecież musi sprostać to wędzisko bardzo mocnym obciążeniom. Rakieta jest ciężka, trzeba ją wyrzucić na znaczne czasami odległości. Akcja tego wędziska to jest rzecz bardzo ważna, żeby ten blank tłumił w odpowiedni sposób drgania szczytówki. Wtedy osiągniemy dużo większe rzuty. To jest akcja X D, czyli Extra Distance, właśnie do jak najdalszych rzutów. Pierwsza przelotka pięćdziesiąt milimetrów to w ogóle są przelotki serii M M, jak widać bardzo cienkie. Natomiast średnica wszystkich przelotek, w które to wędzisko zostało uzbrojone, jest powiększona w stosunku do, e, takich typowych wędzisk, nawet rzutowych, ale do łowienia. To jest, e, rzeczą oczywiście, e, uzasadnioną, dlatego że w tego typu wędziskach do spoda stosujemy przypon strzałowy, który jest do linki czy do plecionki wiązany. Ten węzeł jest taki dość znaczny, więc żeby łatwo przelatywał przez przelotki, one zostały znacznie powiększone. Wszystkie mają sporą średnicę w porównaniu do typowych karpiówek. No i przelotka szczytowa, która jest antysplątaniową, co jest bardzo ważne podczas rzucania rakietą, bo jeżeli nam cokolwiek się zaplącze, no to wiadomo, czym to się nam skończy. Wykończenie matowym lakierem nieodblaskowym. No i oczywiście odpowiedni uchwyt pokryty duplonem. Tutaj to musi doskonale trzymać rękę podczas bardzo silnych wyrzutów. Oczywiście do wędziska typu spod musimy dobrać odpowiedni kołowrotek o szpuli, która ma znaczną średnicę, która pozwoli po prostu na jak najdalsze rzuty, a jednocześnie nie jest to kołowrotek, który musi sprostać niezwykłym obciążeniom podczas holu, dlatego że po prostu nim się nie holuje ryby. To jest Prologic Avenger X D osiem tysięcy F D z przednim hamulcem, z fast dragiem, który w przypadku spoda jest rzeczą bardzo istotną. No i oczywiście istotna rzecz w kołowrotku, który używamy do spoda, to klips do mocowania żyłki czy linki. Klips metalowy, żeby on wytrzymał obciążenia podczas rzutu, kiedy zahamuje się właśnie wyrzut na odpowiedniej wybranej przez nas odległości. Oczywiście wiązanie żyłki ze strzałówką to jest taka, taka baryłka, może niewielkiej średnicy, ale dzięki temu, że te przelotki są zdecydowanie powiększone w tym wędzisku, bez problemów przelatują przez nie, nie haczą i dzięki temu możemy uzyskiwać maksymalne odległości nęcenia.